Przed materiałem mamy pytanie do Was. Z czego obecnie gracie? M4A1 czy M4A4? Kryzys na polskiej scenie trwa już od dobrych kilku lat i wciąż drużyny nie znalazły sposobu, aby z tego dołka się podnieść. Kilka razy było naprawdę blisko, żebyśmy mieli skład na miarę turnieju Tier 1, jednak zawsze czegoś brakowało. Mam czasami wrażenie, że polscy gracze sami już nie wiedzą, co zrobić, żeby ten ogromny kryzys przezwyciężyć. Często mówi się, że nasze rodzime drużyny tłamszone są przez zbyt nagminne zmiany w składach i pewnie jest to jakiś czynnik, który powoduje taką, a nie inną sytuację. Snax zwraca jednak uwagę na poważniejsze problemy, przez które ciężko będzie polskim teamom przebić się dalej. Według niego najistotniejszym mankamentem naszej sceny jest fakt, że bardzo duża ilość graczy skupia się w dużej mierze na statystykach. Polacy nie potrafią poświęcić się dla drugiej osoby i przez to wielokrotnie przegrywane są rundy. Nie mówiąc też o brakach w komunikacji, które też na naszej polskiej scenie występują. Przykładowo zamiast poprosić o flesza, dany gracz próbuje zrobić akcję indywidualną, przez którą często ginie i może powstać luka na mapie, która przegrywa drużynie rundę. Na przykład w ENCE Snavi potrafił zginąć za Snaxa. Mówił on o sytuacji z Ancienta, gdzie to poprosił Duńczyka, aby ten poszedł jako pierwszy na pełnej. Wiedział, że nie ma szans w starciu z przeciwnikiem, ale dzięki temu drużyna przeciwna nie spodziewała się Snaxa i dlatego też ugrał klacza. Takich rzeczy brakuje właśnie na polskim podwórku. Zresztą posłuchajcie sobie sami.
No i co do polskich teamów, uważam, że po prostu jest dużo tak osób, które nie skupiają się na ważnych rzeczach po Polsce, tylko bardziej na statystykach, bardziej na rzeczach, które oczywiście są w miarę ważne, tylko nie pod takim stopniem patrzenia tak jakby na to, czyli że ważne jest, żeby zabijać, ale nieważne jest to, żeby to przeszło w taki moment, gdzie myślisz sobie, o, muszę mieć dobre staty, bo jest źle, jak gorzej gram, no to już się zamykam, nic nie gadam, no. Dużo, dużo jest braków w komunikacji, w granatach. Myślę, że to są największy problem Polaków jest taki, że oni indywidualnie potrafią grać, strzelać, ale gdy przychodzi do gry drużynowej, mamy duże braki i tu jest największy problem imo. Nie potrafimy się poświęcić dla drugiej osoby, nie potrafimy dobrze skolować jakiejś rzeczy. Myślę, że to nie chodzi o psychę, tylko o samo podejście do gry. I to jest chyba największy problem. No to wejście na górę.
Cave'a podchodzić.
Właśnie o tym mówię.
Flasha.
Jestem w klatce. Zabili Kaspra, prawdopodobnie może przyspieszenie i nie pomyślimy, żeby im dać flash cave'a. Jeszcze poprosiłem o drugiego i nie dostaniemy. I tak jest w większości polskich teamów,
Pas.
A.
że brakuje tej komunikacji.
Ajajajaj, jakbym go trafił.
Zobaczcie, ile razy też zginąłem w plecy. No i tu są braki, tu są ewidentnie braki. Ginę, bo nie mam oło, ginę, bo nie mam flesza i to są małe szczegóły, gdzie przegrywa rundę i przez to przegrywasz.
Jak to się mówi, nadzieja umiera ostatnia. Na 21 czerwca zaplanowane było opublikowanie nowego znaku towarowego związanego z CSGO, co też nastąpiło, ale w sumie to nic do gry nie zostało dodane. Ci, co byli do tego nastawieni sceptycznie, mieli rację i w tej chwili w zasadzie pozostaje już tylko jedna data, przy której mam jeszcze jakieś mniejsze nadzieje w związku z jakąś większą aktualizacją do CSGO. Jeden z popularniejszych youtuberów związany z Counter-Strike'iem Global Offensive Warhowl zdradził być może datę dodania Source 2 do CSGO. Posłuchajcie sami.
Whenever you get back to mapping, you should try Hammer Plus Plus. I want the source update. I'm honestly waiting for the source update in August so that, oh, I shouldn't have said that. So that I can do, can I get an off?
Jest to albo zwykły bait, co pewnie jest bardziej prawdopodobne w związku z tym silnikiem, lub też rzeczywiście sam youtuber wie coś więcej. Po tych wszystkich rozczarowaniach związanych z większą aktualizacją do CSGO, lepiej traktować dosłownie wszystko, co nawinie się, z ogromnym dystansem. Przynajmniej nie poczujemy się zawiedzeni. Zatem czekajmy na te 10. urodziny CSGO, ale lepiej nie oczekiwać cudów i ewentualnie potem można się miło zaskoczyć. Tak a propos właśnie zlikowanej daty Source'a 2, to na Twitterze skomentował to wcześniej wspomniany Warhowl, który napisał jedynie kappa. Gry nieraz zaskakują nas pomysłami na temat skinów i innych tego typu rzeczy. Nieraz już zdarzają się spore przesady w tej materii, które akurat do jakiejś produkcji jeszcze pasują. W CSGO ogólnie nie mamy skinów, które są w jakiś sposób przesadzone i jest to niewątpliwie przynajmniej dla mnie duży plus. Jeden z graczy jednak zrobił koncept skina, który jest tak nierealny i absurdalny, że aż chciałbym zobaczyć casualowy tryb gry właśnie z czymś takim. Zapewne widzicie to teraz na ekranie. Prawdopodobnie jesteśmy świadkami jednej z największych kradzieży w historii całego Counter-Strike'a. 2 dni temu obiegła społeczność wiadomość o tym, że najdroższe konto CSGO, gdzie ekwipunek był warty około 2 miliony dolarów, został zhakowany. Co ciekawe, sposobem złodziejów było podszywanie się pod właściciela tego konta w supporcie Steama. Oczywiście bardzo szybko zmieniono zdjęcie profilowe, nick i usunięto wszystkich znajomych. Podobno właściciel ma jeszcze wszystkie zabezpieczenia włączone, choć w tym przypadku został zmieniony również mail. Po tym złodzieje zaczęli sprzedawać masowo te skiny na rynku Steam i przez to do tej sytuacji wkroczyło Valve, który próbuje cofać wszystkie transakcje, a osoby, które kupiły od nich kradzione skiny, dostaną z powrotem pieniądze, a skórki wrócą do pierwszego właściciela. Na ten moment nie wiadomo jeszcze, na jakim etapie jest Valve i czy udało się w pełni uporać z tą kradzieżą. Intrygujący wpis otrzymaliśmy dzisiaj ze strony organizacji Natus Vincere. Zapytali się oni wprost, czy na naszym Twitterze jest dużo polskich fanów? Nie wiem, czy jest to z czymkolwiek związane, bo trzeba też pamiętać, że ta organizacja ma w pełni polski żeński skład i ten tweet dotyczy być może właśnie tej sekcji. A tak pozostając właśnie przy Navi, to ciekawą rzecz na swoim streamie powiedział Bit. Zawodnicy tego zespołu komunikują się do siebie za pomocą cyfr. To znaczy, że przykładowo dla nich powiedzenie 15 oznacza longa. Dzięki temu oszczędzają dużo czasu na komunikacji i jest ona o wiele płynniejsza niż mówienie pełnych nazw miejscówek. Dlatego też pewnie Natus Vincere jest jedną z najlepszych formacji na świecie.
Przejdźmy na moment do tematu buffów i nerfów, które miały miejsce w ostatnim czasie. Jak się okazało, osłabienie przez Valve M4A1 nie wystarczyło i wciąż jest grane tak samo często jak wcześniej. Wydaje się, że to głównie dzięki cenie i jak napisał sam Pimp, Valve powinno z tymi cenami w jakiś sposób pokombinować, żeby ludzie byli w stanie grać zarówno M4 z tłumikiem, jak i M4A4. Ciekawą rzecz a propos balansu napisał również Don Hachi. Tym razem sprawa dotyczy jedynie pistoletów. Według niego po tym, jak dwie berety dostały buffa, są naprawdę ciekawym wyborem na rundę pistoletową. Dzięki temu też każda broń z tej kategorii jest już dobrze zbalansowana oprócz jednej. Jak stwierdził Don Hachi, potrzeba teraz osobnego buffa dla rewolwera i wszystkie pistolety będą idealnie zbalansowane. Dajcie znać, co o tym sądzicie. A teraz tak trochę z innej beczki, Epic Plays wychwyciło ciekawą historię z byłym zawodnikiem Natus Vincere Flamim. Według jednego z obecnych teammateów, wcześniej wspomniany gracz stracił dostęp do Faceit Pro League, bo zapomniał wylogować się z kafejki internetowej. Ktoś, kto przyszedł po nim, opuścił w jego imieniu najlepszą europejską ligę na Faceicie. W tej chwili prosi on o ponowne zaproszenie, co pewnie wkrótce otrzyma. Oficjalnie rozpoczął się turniej online o nazwie Roobet Cup 2022. Mamy tam naprawdę wiele solidnych ekip jak FaZe Clan, ENCE, OG, Astralis czy też Cloud9. W trakcie jak my tworzymy ten materiał, ENCE jest przed pierwszym meczem przeciwko Eternal Fire, który odbędzie się już o godzinie 15. Pewnie jak wy oglądacie ten odcinek, to jest już po meczu. A propos tych zawodów, to wczoraj mecz Movistar Riders na Astralis został przerwany i przesunięty na dzisiaj przy wyniku 7-6. Wszystko ze względu na awarię maszyny po stronie HyperZ. Przez to nie mieli dostępu do niezbędnych plików i organizatorzy zostali zmuszeni do przełożenia spotkania. Pamiętacie turnieje z serii Flashpoint? Prawdopodobnie to już koniec. Nie dogadali się oni z drużynami partnerskimi, a sami zwolnili wielu swoich pracowników już w styczniu. W tej chwili już tylko dwa zespoły pozostały na pokładzie tych zawodów. Nawet ich strona została całkowicie porzucona i wątpię, żeby miało coś w tej kwestii się zmienić. Obecnie przekierowuje ona na witrynę dla dorosłych. Prawdopodobnie nie zostanie to nawet w żaden sposób ogłoszone. Flashpoint po prostu zniknie ze sceny CSGO. Ciekawą propozycję na skład podał DD Sport, który ze stand-inów ułożył naprawdę solidną formację. JKS, Snax, Yekindar, Dexter i przykładowo Bumicz w roli prowadzącego to byłoby naprawdę coś, co mogłoby przynieść duże profity. Oficjalnie już jak mogliśmy się dowiedzieć, przez to, że nie można było skorzystać z usług Snaxa oraz JKS-a w roli stand-ina w drużynie Team Liquid, na IEM Cologne pojawi się Yekindar z Virtus Pro, co według mnie było chyba najlepszym możliwym wyborem po tej dwójce. No i tak jeszcze na sam koniec warto wspomnieć, że ESL szykuje nagrodę dla gracza dekady, która zostanie przyznana na Majorze w Rio. Co ciekawe, od następnego turnieju w Katowicach co roku przyznawane są nagrody w trzech głównych kategoriach: gracz roku, przełom roku i drużyna roku.
Według Polish Leaks Rejko już wkrótce może opuścić szeregi Honoris. Podobno dostał on ofertę od innej polskiej drużyny. Nieoficjalnie mówi się, że od Wisły. Graszok po kilku tygodniach testów oficjalnie został piątym zawodnikiem drużyny Honoris. Prawdopodobnie już wkrótce z Evil Geniuses pożegna się dwóch graczy, Serk oraz Breeze. Ich miejsce mają zostać zajęte przez jednego z graczy Party Astronauts oraz Carpe Diem. Znany insider, u którego plotki zazwyczaj stają się faktem, że kolejna odsłona Skate'a zostanie przez Electronic Arts zaprezentowana już w przyszłym miesiącu. Powołuje się on oczywiście na swoje źródła, które rzadko kiedy myliły się w kwestii produkcji. W ramach przypomnienia, jakieś 2 miesiące temu wyciekł bardzo surowy gameplay ze Skate'a 4, który odebrany był różnie. Jeżeli chcecie znaleźć się w kolejnym zagraniu dnia, wystarczy, że podeślecie swoją akcję na naszego Discorda w zakładkę zagrania dnia. Link macie w opisie oraz komentarzu. A w tym materiale byłoby na tyle. Pamiętajcie o naszym kodzie na Hellcase'ie, tym samym wspieracie też nasz kanał. A no i standardowo wbijajcie na Discorda oraz zostawcie po sobie łapkę w górę oraz subskrypcję. Dzięki, że jesteście z nami.